Dzień dobry, witam Was w Osikowej Akademii Małego Artysty. Ja nazywam się Radek i jest mi niezmiernie miło Was gościć. Dziś wspólnie wykonamy oto taką kokardę narodową, albo inaczej nazywaną kotylionem, która nada się idealnie na święta narodowe, takie jak trzeciego maja lub jedenastego listopada. Więc mam nadzieję, że jesteście gotowi do wspólnej pracy i zabawy. Jeżeli tak, <laughs> to zapraszam. Każdy z Was otrzymał zestaw z Osikowej Doliny. No i każdy zestaw zawiera instrukcję, torebeczkę numer jeden, w której zawarte są wszystkie niezbędne elementy do wykonania tej oto kokardy. No i dodatkowo musicie sobie przygotować klej. Ja używam kleju typu Magic, czyli kleju magicznego, który po zaschnięciu stanie się bezbarwny. Pędzelek. Ja używam eko pędzelka. No i dodatkowo nożyczki. W czasie, kiedy macie przygotowane już wszystkie elementy, no to możemy przejść do wykonywa-, do wykonywania naszego kotylionu. A więc chwytamy za torebeczkę numer jeden i otwieramy ją. Wysypujemy jej zawartość na stoliczek, no i sprawdźmy, co skrywa ta torebeczka. Upewniam się, że nic w środku nie zostało. Moja torebeczka jest pusta, dlatego mogę odłożyć ją na bok. No i w torebeczce mam dwa rodzaje osikowych płatków, białe i czerwone. Ja białe odłożę sobie na lewą stronę, a czerwone na prawą. A więc pozwólcie, że posegreguję moje płatki na dwie różne strony. Dodatkowo mam jeszcze dwa tekturowe kółeczka, agrafkę, mm, która pomoże mi przyczepić ten kotylion do mojej koszuli. No i w dwóch różnych kolorach paseczki odkładam na bok. A teraz chciałbym, żebyście zapoznali się z tymi oto osikowymi płatkami. Są one wykonane z drewna, więc dotknijcie, poczujcie, możecie nawet powąchać. Mm. W taki sposób pachnie właśnie naturalne drewno, a dokładniej drewno osiki. A więc tak, jeżeli jesteście już gotowi, macie wszystkie elementy na stoliczku, no to możemy przejść do wykonywania naszego kotylionu. A więc przechodzimy do punktu pierwszego, no i w punkcie pierwszym chwytamy za tekturowe kółeczko, które ma właśnie takie oto dziurki i agrafkę. Otwieramy agrafkę.
I, i na samym początku przekładamy tą dolną część agrafki przez te oto dziurki. A więc przekładam od dołu, potem obracam na drugą stronę i tutaj przekładam jeszcze raz. No i agrafka w taki oto sposób jest umieszczona na moim kółeczku. A więc tą agrafkę już mogę zamknąć, żeby, mm, żeby nie ukuć się w palec. No i odwracam kółeczko na drugą stronę i przechodzę do kolejnego kroku, czyli do umieszczenia mm, dwóch pasków, które są w kolorze naszej flagi, czyli biało-czerwonych. No i biały umieszczam po stronie lewej, a czerwony po stronie prawej. W taki oto sposób. I teraz chwytam za pędzelek i smaruję całe kółeczko klejem i następnie ponownie umieszczę mm, te dwa paski i przyłożę kółko, drugie tekturowe kółko na wierzch. A więc pędzelki w dłoń i do dzieła. A więc rozsmarowujemy klej po całej powierzchni tekturki. Od góry do dołu. I w czasie, kiedy klej jest rozsmarowany, to przykładamy ponownie te dwa paseczki. Najpierw biały, o, w taki oto sposób, a teraz czerwony. W trakcie, kiedy są umieszczone, to przykładam drugie tekturowe kółeczko. Um, Upewnijmy się, że nasze paseczki są w miarę na tej samej wysokości. Jeżeli są, to przykładam już kółeczko, żeby skleić mój kotylion, by był gotowy. Więc delikatnie dociskam, przytrzymuję, żeby upewnić się, że te dwa elementy mm, skleją się razem ze sobą. W trakcie, kiedy są już sklejone, to przechodzę do płatków czerwonych i smaruję do połowy od jednej strony. Jest to niezależne, od której strony posmarujecie płatek, ponieważ mm, obydwie strony są takie same. A więc smaruję po prostu do połowy i odkładam na bok. Posmaruję w taki oto sposób cztery płatki i przykleję je w taki sposób, jak pokazuje mi to krok piąty, a więc tutaj.
Ponieważ na początek wykleję sobie tak zwane płatki orientacyjne, mm, które pomogą mi w wyklejeniu kolejnych płatków, a więc utworzą one taki oto, mm, taki krzyż, ewentualnie kształt podobny do mm, róży wiatrów, która znajduje się na kompasie, tak? A więc góra, dół, lewo, prawo, a więc północ, południe, wschód i zachód. A więc przyklejam czerwone płatki, jeden od góry, kolejny od dołu, w miarę na brzegach, tak żeby te płatki wystawały poza mm, obwód kotylionu. Teraz przyklejam po stronie lewej i stronie prawej. W czasie, kiedy przykleiłem te mm, cztery płatki, to teraz pomiędzy mm, dwa płatki, tak, a więc pomiędzy płatek pierwszy a trzeci, tutaj w tym miejscu mm, zmieszczą mi się kolejne dwa, tak samo po prawej stronie, od góry i od dołu. A więc suma tych płatków będzie wynosiła dwanaście. A więc biorę pędzelek i smaruję moje płatki. W tym czasie postaram Wam się co nieco opowiedzieć mm, coś na temat właśnie takich kokard czy kotylionów. Taka kokarda, lub inaczej nazywany kotylion, mm, idealnie pokazuje i pomaga nam w prezentowaniu właśnie naszej postawy, mm, tak zwanej postawy patriotycznej, tak? A więc mm, postawy, która ma za zadanie pokazać nam, że staramy się pielęgnować naszą polskość, nasze obywatelstwo, no i dbać o nasz kraj poprzez świętowanie właśnie bardzo ważnych i istotnych dla nas świąt, takich jak trzeciego maja czy jedenastego listopada. No i teraz pytanie do Was. Czy dokładnie wiecie, jakimi świętami właśnie jest trzeciego maja czy jedenastego listopada? Ja wysmaruję sobie w tym czasie płatki. Wy pomyślcie, cóż są to za święta. A ja w tym czasie przykleję te płatki, które już posmarowałem. A więc przyklejam jeden obok drugiego.
I przypominam, że klej Magic jest tak zwanym klejem wolno schnącym, a więc ten klej pozwoli Wam na poprzesuwanie troszeczkę tych płatków w taki sposób, żeby wyrównać, mm, wyrównać te płatki, by znajdowały się w miarę w równej linii, tak, ponieważ jest to dosyć istotne dla ogólnego wyglądu naszego kotylionu lub kokardy, tak? A więc staram się wyklejać płatki w taki sposób, żeby o, te górne części płatków znajdowały się w tej samej linii. Te płatki powinny delikatnie na siebie nachodzić, ale nie przesadnie. I umieszczam płatki, po dwa płatki właśnie pomiędzy każdym płatkiem. I w taki oto sposób powstaje mój kotylion. W czasie, kiedy widzę, że coś jest nierówno, to po prostu delikatnie przesuwam moje płatki, tak żeby wyrównać, by znajdowały się na tej samej wysokości. I proszę bardzo, moje płatki są już przyklejone. Tu jeszcze popoprawiam. Ważne jest to, żeby nie pozostawiać w miarę pustych przestrzeni, żeby płatki znajdowały się właśnie w miarę w równej odległości. Ok, a więc czerwone płatki już wyklejone. Tutaj posmarowałem jeden za dużo, dlatego odłożę go na bok. A tutaj macie kilka płatków. W trakcie, gdyby coś się wydarzyło i potrzebowalibyście jednak więcej płatków niż dwanaście. Ok. A więc w trakcie, kiedy mam już czerwone płatki przyklejone, to teraz przyklejam płatki białe. Więc smaruję sobie cztery płatki. No i wróćmy do pytania na temat trzeciego maja i jedenastego listopada. trzeciego maja jest to święto Konstytucji, a więc jednego z najważniejszych mm, dokumentów prawnych, ewentualnie aktów prawnych, który znajduje się w naszym kraju i zapewnia nam Wszelkie prawa związane z naszą wolnością, no i możliwością wyboru. A jedenastego listopada za to jest tak zwanym świętem niepodległości, podczas którego świętujemy właśnie to, że jesteśmy wolnym, niepodległym krajem, niezależnym od żadnego innego państwa. A więc teraz wróćmy do kotylionu i omawiania naszej pracy. A więc tak jak poprzednio przy czerwonych płatkach, mm, przyklejam cztery białe płatki. A więc przyklejam jeden od góry, drugi od dołu i tym razem zwracam uwagę na to, żeby białe płatki dotykały się mm, swoimi ostrymi końcami. Staram się je wyrównać, żeby odległości między górnym a dolnym były takie same, tak samo ze strony lewej i ze strony prawej. A więc przyklejam teraz od lewej i od strony prawej. I staram się zwrócić uwagę, żeby białe płatki znajdowały się na tej samej wysokości, co płatki czerwone, tak? A więc płatek lewy, prawy, górny i dolny. W trakcie, kiedy przykleiłem już te cztery płatki, to teraz mm, będę doklejał jeszcze cztery, co w sumie da mi osiem płatków. A więc smaruję. O, płatek tutaj się obrócił. A więc smaruję jeszcze cztery i odkładam na bok. Smaruję cztery, odkładam i przyklejam do kotylionu w przestrzenie, które są jeszcze nie wyklejone, tak? A więc tak jak pokazuje to instrukcja. A więc przyklejam i skupiam się na tym, żeby nie zostawić żadnej białej przestrzeni na moim kotylionie. Ok. I zostaje mi się ostatni płatek. No i przyklejam go w ostatnie miejsce. I w trakcie, kiedy wszystkie płatki znalazły się już na moim kotylionie, to delikatnie dociskam, dosuwam, tak żeby upewnić się, że wszystko elegancko się przyklei. I teraz przechodzę do kroku siódmego, czyli tego oto białego środka kotylionu. Więc smaruję je klejem i następnie, kiedy jest już posmarowany klejem, przyklejam w samym centrum kotylionu, który przypomina biało-czerwony kwiat. A więc przyklejam. Proszę bardzo. Dociskam delikatnie i w trakcie, kiedy już jest przyklejony, to podnoszę mój kotylion do góry i obcinam, mm, obcinam wstążeczki w taki sam sposób, jak pokazuje to instrukcja. Tak, a więc obrócę sobie kotylion w tą stronę. Ewentualnie jak będzie Wam lepiej, to może jednak w tą. I przycinam tą oto stronę, czyli tak jak pokazuje mi instrukcja po skosie. I zwróćcie jeszcze uwagę, że zaczynam, mogę zacząć w sumie od tego rogu. Będzie mi to po prostu łatwiej zrobić. O, więc ucinam. Proszę bardzo, tutaj jeszcze, jeszcze trochę poprawię, żeby zrobił mi się tutaj taki ładny stożek. I teraz z drugiej strony tak samo jak przy białym punkcie, tak, czyli zaczynam od rogu. Przycinam i w taki oto sposób mój kotylion czy kokarda jest już gotowa. Teraz upewnię się, że wszystko elegancko się przykleiło. Hmm, najlepiej byłoby, gdybyście ten kotylion teraz odłożyli na parę minut na bok, żeby on mógł sobie po prostu dobrze wyschnąć. Ale w taki oto sposób wasz kotylion jest już gotowy. A więc mm, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni ze swojej pracy. Proszę bardzo, tak wygląda mój kotylion. Ja teraz spróbuję go założyć, a więc odpinam agrafkę i zakładam i przypinam do mojej koszuli.
Tutaj agrafkę sobie poprawię. Jeżeli nie możecie sobie sami poradzić, to poproście po prostu kogoś o pomoc. Proszę bardzo. W taki oto sposób prezentuje się mój kotylion. Jeszcze tutaj z drugiej strony zapinamy agrafkę. I w taki oto sposób mój kotylion jest już gotowy. No i prezentuje się naprawdę dumnie i pięknie w biało-czerwonych barwach. Ja Wam dziękuję za wspólną pracę i zabawę. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z prac, które wykonaliście, a więc ze swoich kotylionów. No i życzę Wam miłego dnia. No i trzymajcie się. <laughs> Miłego. Pa!